Radni, Szanowni Państwo, Komisja Rozwoju Gospodarczego prosiła, żeby pani Beata Maria Chmielewska przybyła na dzisiejsze obrady, ale niestety nie może. Jest dzisiaj posiedzenie kolegium samorządowego w Białymstoku. Pani Beata Chmielewska dzwoniła do mnie, bo, że tak powiem, no jest tam jednym z głównych osób przygotowujących dzisiaj dokumentację. Ale myślę, szanowni radni, że tu chyba najważniejsza jest współpraca pani skarbnik z panią Marią Chmielewską, bo tam zmieniło się troszeczkę, bo człowiek, który nas prowadził do tej pory w Regionalnej Izbie Obrachunkowej, pan Dariusz Ręczyński, został prezesem Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku. No i teraz pani Beata Maria Chmielewska prosi nas o rekomendację. Pani skarbnik wyraziła się w samych superlatywach o pani Marii. Macie jeszcze dodatkowo takie CV dostarczone przez panią Marię. Myślę, że można było w przerwie przeczytać te CV. No i cóż, w waszych rękach decyzja, ale tak, to jeszcze nie wiadomo, czy pani Beata Maria Chmielewska uzyska odpowiednie aplikacje, czy uzyska odpowiednią ilość punktów w konkursie. Ale pani skarbnik twierdzi, że bardzo by chciała z panią Beatą współpracować, bo jest sposób jej tłumaczenia, podejścia do tematu jest naprawdę profesjonalny. To tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. 212 łamane przez 14 Rady Miasta Kolno z dnia 26 czerwca 2014 roku w sprawie zgłoszenia kandydata na etatowego członka Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku w Zespole Zamiejscowym w Łomży. Na podstawie artykułu 15 ust. 3 ustawy z dnia 7 października 1992 roku o Regionalnych Izbach Obrachunkowych, Dziennik Ustaw z 2012 roku, pozycja 1113 i z 2013 roku, pozycja 1646, Rada Miasta Kolno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zgłasza się panią Beatę Marię Chmielewską na kandydata na etatowego członka Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku w Zespole Zamiejscowym w Łomży. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za podjęciem uchwały w przedstawionej wersji? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Stwierdzam, że uchwała nr 35 łamane przez 212 łamane przez 14 Rady Miasta Kolno z dnia 26 czerwca 2014 roku w sprawie zgłoszenia kandydata na etatowego członka Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku w Zespole Zamiejscowym w Łomży została podjęta jednogłośnie.